Hej, przychodzę ze skończonymi produktami. Pierwszy żel pod prysznic LILIEN dla dziewczynek. No, myślę, że dla chłopców to też się nadaje, tylko że bardziej chyba o kolor chodzi, no bo tu wszystko takie w różowym, więc myślę, że tak właśnie to nazwali. Powiem Wam, że zapach tego specyfiku... Ach, no kurde. Zapach tego specyfiku jest specyficzny, to znaczy taki, powiem Wam, kwiatowy, ale taki trochę popsutych kwiatów, tak jakby, o, albo na przykład jakby troszeczkę już pod zapach owoców był taki troszeczkę już po, pod, nadający się do popsucia. Jak idzie na, o, jak idzie na burzę, to niektóre owoce się w domu psują i po prostu ten zapach taki właśnie jest. Dobrze, że nie bardzo długo się utrzymuje na skórze, ale też nie jest takie mocne jak te wszystkie owocowe, takie, takie te waniliowe, jakieś truskawkowe. Nie, on nie jest taki, jest troszeczkę delikatniejszy, ale faktycznie, o może tak odstawię, ale faktycznie jest specyficznym zapachem. Podobało mi się to w nim, że nie utrzymywało się długo na skórze ten zapach, a dwa, no, że był po tych wszystkich ostatnich takich, przez ostatnie dwa czy trzy lata, no powiem Wam, te, które wybierałam te żele, to była masakra totalna i faktycznie ten się sprawdził. No i, i zużyłam mydło soczyste mango. No słuchajcie, no przepięknie to pachnie. No mango to jest jednak, y, melon i mango to są moje ulubione y, zapachy, smaki i, i w ogóle kolory. No więc to, czego tu chcieć więcej? No naprawdę mydło w płynie jest fantastyczne. Firma Zejo, nie znam takiej firmy, ale faktycznie ten, to, to mydło, ten zapach tego mydła sprawdza się rewelacyjnie. Delikatnie pachnie, myjecie i zaraz pachnie w, w całym pomieszczeniu, ale na skórze się nie utrzymuje zbyt długo, więc spokojnie można też przetrzeć oko, jak zaswędzi w międzyczasie, bo się nie zatrze i nie, nic się nie stanie, z, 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 że tak powiem, jak się niedobrze nie domyje tego to mydło. Także rewelacja dziewięć, dziewięć na dziesięć, a tu takie, no takie, no siedem na dziesięć to tak w maksie. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.